Siemanko, tu Kuba791, a ze mną dziś jest...
Smyk 913.
Ups, mikro miałem za daleko. Dobra, gramy dziś w Football Managera 11.
Odcinek pierwszy.
No, odcinek pierwszy, będzie też z dziesiątki. Jeżeli będziecie chcieli na przykład, żeśmy nagrali, no nie wiem, z dwunastki, trzynastki, to się tam zastanowimy, ale może nagramy.
Ja objąłem posadę menadżera Lecha Poznań.
A ja GKS-u Bełchatów.
Dobra, dzisiaj gramy mecz towarzyski, nie?
No.
Dobra.
No to już, zapowiedź meczu.
Dobra, no i skład zespołu już sobie ustawiłem. W bramce Kotorowski, od lewej <laughs> Henryke Arboleda, Dziurdziewicz, Kikut.
Jeszcze.
Defensywnym pomocnikiem jest Iniacz, w środku pomocy Bandrowski i Możdżeń. Na lewym skrzydłowym jest Wilk, prawym Kriwiec, a na ataku Rudniec. To ty teraz przedstaw swój skład na dzisiejsze spotkanie.
No jeszcze nawet nie wziąłem składu drużyny, ale już powiem. Dalej, jak tylko wezmę ten skład.
Dobra. I gram formacją 4-5-1.
Ale pewnie przegram.
Dobra, pochwal się swoim składem.
Dobra, w bramce Kamil Paprocki z numerem 52, z numerem 22 Grzegorz Fonfara, z numerem 27 Zlatko Tanewski, z numerem 3 Grzegorz Baran, z numerem 34, nie, wróć, 84 Wojciech Jarmuz. Czekaj. Z numerem 16 Artur Marciniak, z numerem 10 Mariusz Cetnarski, Mateusz, wróć, bo mi się mylą trochę imiona.
Nie. Dobra.
To, dobra.
Dalej.
To z numerem 5 Janusz Gol, z numerem 8 Maciej Malkowski, z numerem 21 Marcin Żewłakow i z numerem 9 Dawid Nowak.
Dobra, dawaj dalej.
Już zgłaszam zespół. No przejdź do meczu, a nie, że mi nie pokazuj tego.
Dobra. O kurczę, zapomniałem, że ja mam na 3D, muszę teraz zmienić sobie na 2D.
Ja mam na 2D.
No ja właśnie muszę teraz sobie zmienić. Od razu przy samym spotkaniu muszę sobie zmienić. Konfigurowanie meczu tak cały czas, kurczę, muli kompa. Czekaj, sterowanie, obejrzyj mecz, widok klasyczny na razie, powtórki, pokaż, brak.
Ja nie oglądam całego meczu, bo się nie opłaca.
Tylko kluczowe daj. Weź se sytuacje kluczowe najlepiej wziąć.
No ja mam kluczowe.
No to dobra. Dobra, analiza meczu, instrukcje dotyczące rywali.
Dobra.
Nie wybrano, o kurczę.
Też wziąłem rozmowa motywacyjna, no.
Dobra, rozmowa O kurczę.
Dobra.
Ogólna rozmowa motywacyjna. Zaskoczcie mnie. Dobra, graj.
Jeszcze tutaj robię na wszystkich zawodników.
Ja to muszę sobie, czekaj, muszę sobie zmienić. Nie, ja chcę 2D. Ty masz klasyczne?
Kurde, przez...
Weź klasyczne 2D, bo jest lepsze niż to tam zwykłe 2D.
A co jest w tym klasycznym?
No, bo klasyczne to takie brzydsze trochę się wydaje. Weź sobie szybkość meczu zwiększyj trochę.
Do ilu?
No nie wiem, tak do prawie samego końca zwiększ. No chyba, że zostaw... Dobra, pierwszy mecz będzie na takim normalnym.
Dobra, ja już... Dobra.
Dobra, no troszkę zwiększ.
Kilometrów. Teraz...
Chyba obrony.
Kurczę. Rozpoczyna się mecz.
Jeszcze
Dobra, za szybko.
O kurczę. I akcja Dżungiewicz.
No. I tak.
Miguel!
Nie, Krivec! Ależ skiksował! Uj, ale szczęściarz ze...
Weź przyspiesz trochę szybkość meczu. Masz taką opcję szybkość.
No to gdzie mam to przyspieszyć?
No tam...
A, już wiem, na full przyspieszę.
Nie na full.
Dobra, zmniejszę trochę. Bałem się, że 1-0 będzie.
Wandrowski.
Jakże Włakow strzelił. Też cela jak baba z wesela.
No to kiedy zrobił strzał?
No jakże Włakow w meczu u mnie z GKS.
Aha, myślałem, że teraz strzał, dobra.
No nie.
11 minuta, 12.
Włakow to zawsze ma cela jak baba z wesela.
Nowak.
Tu w tej grze.
Nowak, Nowak, Nowak. Nowak strzela
Prawie trafił.
Strzał beznadziejny.
Jedno co to prawie trafił. Trajektoria.
Dobra, gol.
Gol.
Do Żebrowskiego, ale Rudniec.
O nie! Rudniew, na obronę, na obronę! Nie, Rudniew!
Rudniec.
Nie, super! O Boże, jest!
Ale mieliście szczęście.
Oby 0-0.
Ale wy macie szczęścia więcej. Ja jeszcze mam 4 strzały, wy mieliście 2.
No wiem.
Z czego żadnego celnego nie mieliście.
Ej!
Wandrowski. Wandrowski źle Arboleda.
O!
Piłka. Piłka. Piłka.
100%.
Dobrze, z 11 metrów. Kurde, tak karnego się strzela. Nie, jeszcze nam Bełchatów strzeli gola, to się zastrzelę.
Oby był remis 0-0.
Jazmu do Nowaka, Nowak przy piłce.
Ej, słuchaj, jak przegram, to się nie dziwię.
Nowak do Marciniaka, do Cietarski, ale źle i... Lubelski, Dobra.
To mnie śmieszy ich taktyka w ogóle.
Marciniak do źle i Krywiec przejmuje piłkę, biegnie, biegnie. Krywiec poprawia się. Łukasz Kikut
Oczekiwanie masz.
Co? No u mnie też ma wyczekiwanie.
Mówię, że u mnie... No nie wiem czemu. Ła! No co ten Rudnie zrobił?
Może powtórkę masz?
Ja nie mam powtórki.
To nie wiem. Gram dalej.
Dobra, podaj.
36 minuta. Bełchatów przegrywa 1-0 z Lechem, ale teraz GKS atakuje. Parnewski bardzo złe i Jarząb do Kola, Kol do Cietarskiego, Cietarski do Nowaka, ale wybija.
Rzut rożny. Mam szansę.
No jest
Jak będzie remis, to dobrze.
Czy Małkowski z rzutu rożnego. Co zrobi Małkowski? Małkowski jeszcze raz i
A ja myślałem, że to gol był.
to poprzeczka,
No wiem, ale trochę to wyglądało tak.
no niestety Bełchatów teraz nas zaczął cisnąć. Ale tu biegnie Może zdąży Rudniewski, ale nie, jest Rudniewski, ale jest znów popełnił błąd. Wylatuje całym błąd blisko. Rudniewski zostawia piłkę dla Kikuta.
Nie wygadam się, jak gram. Co ty myślisz?
Do Kikuta. Kikut do Rudniewska, Rudniewski Dąbrowski!
Czekaj.
Po błędzie zawodnika GKS-u.
Gra rozpoczęta.
Twój zrobił błąd, wyleciał za piłkę.
Widuta. Kurczę.
Wiesz, jest na razie nie do zatrzymania.
No.
No ja nie wiem, czy robić jakąś... Ja chyba zrobię jakąś zmianę. Nie chcę analizy, tylko chcę zmianę zrobić. To gdzie się kurczę to zmieni?
Statystyki, a tu, dobra, już mi się przypomniało. Damy Wichniarka za Rudniewa. Wpuścimy. Cibambę wpuścimy za Wilka. Stinicza wpuszczę za Możdżenia, bo może dzisiaj coś słabo gra. To mi się tamte zmiany nie zapisały. Cibamba, Cibamba tu.
Ja sobie bez zmian zagram.
Czekaj, jeszcze jedną zmianę chyba. I Kamiński wejdzie za Dżurdziewicz. Niech się pokaże chłopak. Niech się chłopak pokaże. Jestem zadowolony z waszej gry. Graj. No i zaczynamy drugą połowę. Zaczyna Lech Poznań. Znaczy jeszcze no i zaczęli. Zaczęli. Jesteśmy pod bramką. Cibamba kontuzjowany. Ach, ach, Kiełb, to twoja chwila. Niestety Cibamba kontuzjowany. Ciekawe na ile miesięcy kontuzjowany. Ciekawe ile potrwa jego kontuzja. Oczekiwanie na ciebie mamy. Oczekuję na ciebie.
Coś tak długo z tymi powtórkami. To jest przewinę do przodu dwa razy. Nic się nie stało. A bo ja pauzę mam, zapomniałem.
Dobra. Cibamba już dzisiaj nie zagra.
Teraz się dopiero skapnąłem. Kriwiec?
Kriwiec do Arboledy! Pod bramką Arboleda. Niestety. Nie dosyć, że Cibamba dopiero wszedł na boisko, to już został kontuzjowany. I to na ile? Czekaj, pauzę zrobię. Możliwa kontuzja, uraz kolana. Nie wiadomo, ile to potrwa.
Ja też chyba pauzę zrobię.
Nie, bo ja zrobiłem chyba na spotkanie. Chyba że ty zrobiłeś pauzę teraz. Zrób jakąś zmianę.
Nie no. Chodzi o to, że...
Świeża, Wilczyka
No.
Hit, hity.
Jak Żewłakow mi będzie strzelał specjalnie jak baba z wesela, to ja wiesz, co mu zrobię, zmienię go za to.
Kriwiec, Kriwiec, Kriwiec.
Ale też to ładnie.
Kamiński Kriwiec, Kriwiec, Kriwiec. I koniec akcji. Czekaj, zrobię chyba jakąś zmianę jeszcze.
Kogo by tu wpuścić jeszcze? Ganczarczyk wejdzie za Henriqueza. No i Burić, nie, Burić za Kotorowskiego wejdzie.
Jest! Jest! Chociaż honorówkę zdobył!
No nie, z ŁKS-u strzela bramka Artur Marciniak.
Artur Marciniak!
No i niestety dobrze, że zrobiłem zmianę Kotorowskiego. Niech zwróci szybko ten Kasprzyk. Kasprzyk wszedł. Zmiany w drużynie Lecha Poznań.
Czekaj, u mnie chyba też będą. Mam Łukasza Sapele, czekaj.
Czemu szybkość meczu u ciebie taka wolna jest? Przyspiesz mu trochę.
Nie no, bo teraz to ja tu chcę sprawdzić, bo se chcę zmianę zrobić.
A, no mogłeś pauzę zrobić.
O jest, Tomasz Wróbel. Kurczę, nie to zrobiłem, kliknąłem na niego.
Kurczę.
Ale ze mnie...
Jak GKS mógł nam gola strzelić?
No co? I tak prowadzicie.
Ale 2-1, a my mamy teraz mecz z tym.
Z Katowice.
Nie, Katowice, tylko teraz mamy mecz Ligi Mistrzów. Ja się boję, jak my tam zagramy. Kogo jeszcze?
Czekaj. Tomasz Wróbel.
Na Kubę.
Za Macieja Małkowskiego, o. Tak.
No i niestety Marciniak strzela.
Zatwierdź zmianę, tak. Jest.
Niestety Marciniak strzela nam gola.
Już. Już u mnie.
No dobra, dobra. Burić wchodzi. U mnie Juric wszedł na bramkę.
Burić.
Czy też będzie odwalał takie głupoty jak Kotorowski?
<coughs>
Ty pauzę włączyłeś?
No tak.
Nie, zmianę zrobię. Zmianę sobie zrobię. Dobra. Piłka w grze, no kurczę, Lech, nie dać się. Mamy wygrać to spotkanie.
Kurczę, masz ty tam Wróbel mu strzelić tego gola.
Kto potrzebuje fizjoterapeuty?
Chociaż wyrównajcie. Nie obchodzi mnie jak... Też myślałem, że już będzie 3-1.
Nie, no trochę wysokie Lukaku.
Ale trochę tak wygląda zawsze. Takie akcje to tak trochę wyglądają, jakbyś strzelał.
Lukaku, Tanewski ukarany żółtą kartką. Darko Tanewski dostał żółtą kartkę. To pierwsza żółta kartka w tym meczu. Korpano do Cetnarskiego, Cetnarski, Zewłako przejmuje Nowak. Nowak Wądrowski,
Nie, nie.
Jak to kurczę mógł spudłować?
Nieźle, nieźle gra GKS w tym meczu.
Wiśnianek.
Choć przegrywa. Jarmus swoją...
Kto ma kontuzję?
No nie wiem, ktoś z twoich, wiesz?
O, stoi to. Nowak.
Jest z twoich. Nowak.
Dobra, Nowak. Nowak do Cetnarskiego.
To jest po prostu niewiarygodne! Wyrównanie Bełchatowa z Lechem Poznań.
Boże, remisujemy z Bełchatowem, ja. Wiele ja gram w tym teraz remisowałem, nie widziałem remisy.
GKS Bełchatów. Ja po prostu w to nie wierzę.
Ciekawe, jakby zostawił mnie, to ciekawe to by było. No dobra. Masażysta wbiega na boisko, masażysta murawie. 4 minuty doliczone.
No tak, wiem. O, dobre, doliczone minuty. Nie, nie.
Tylko zaliczył bramkę.
<coughs>
Przecież bramkę już stracił, tak?
Ale to, że stał bramkarz w bramce, to nie oznacza, że strzelił gola. To piłka się liczy, gdzie stała, a była na linii, a linia się nie...
Nie wiem, czy tam.
Jest, jest! Jakbym jeszcze wygrał, to...
Nie goli! Będzie nie doliczonej piłki.
A, nieźle.
Jak bramki
Ale poza tym nawet jak zremisujemy, to będzie uczciwy wynik.
No tak. Koniec meczu!
Ej, widziałeś, co napisali? Bełchatów pokazał w tym meczu zęby.
Nie wiem, już tam.
Patryk, jesteś?
Jestem, no cały czas jestem.
Bo ja laga mam.
Dobra.
Miałem, znaczy się. Nieźle, nieźle sobie poradziła moja drużyna.
No to...
2-2, wyrównanie. Wyrównanie, ale przyznaj, remis to jest uczciwy.
No to, czekaj. To teraz pożegnamy się i dokładnie pokażemy, kiedy następny odcinek. Jeśli, o ile Kubie odlaguje Football Manager.
Przecież mi odlagował.
No to weź oczekiwanie, czy tam kontynuuj.
Kontynuuj, wiem. Zobaczymy, dwóch twoich i jeden mój.
Gdzie?
Chodź. Prognozowałem, że Lech odniesie nikłe zwycięstwo w tym spotkaniu, więc nie mogę powiedzieć, by remis był dla mnie całkowitym zaskoczeniem.
Dobra, dawaj.
Całe 13-7, nawet miałeś większe posiadanie.
Dobra, dawaj już mi jak. Dawaj, kontynuuj. Dziękuję. No tak. No to będzie koniec pierwszego odcinka. No to w następnym odcinku pokażę swój mecz z Metalurgiem, rewanżowy mecz drugiej rundy Ligi Mistrzów.
No.
No to
A my się z wami żegnamy.
komentujcie, subskrybujcie.
Do zobaczyska i cześć.